Poznaj wyjątkową myjnię fryzjerską Efekt z elektrycznym podnóżkiem, stworzoną z myślą o maksymalnym komforcie i elegancji. To solidna, nowoczesna myjnia, która zachwyca wyglądem i funkcjonalnością. Dzięki elektrycznemu podnóżkowi, sterowanemu wygodnym pilotem umieszczonym w bocznej kieszonce, klient może w pełni się zrelaksować. Czarna, głęboka misa prezentuje się niezwykle stylowo, a świetnie wyprofilowane, szerokie siedzisko gwarantuje doskonałe podparcie dla kręgosłupa, nawet podczas dłuższych zabiegów. Całość dopełniają delikatne, chromowane nóżki, które nadają lekkości i klasy, sprawiając, że myjnia doskonale wpasuje się w każdy typ salonu. To połączenie designu, wygody i jakości. Myjnia, która podniesie standard Twojego salonu. Zobacz myjnię na żywo. UNI-FRYZ, Łódź, Brzezińska 265. Zapraszamy.